Rozdział pod tytułem Heidi. Czas już na przedstawienie Heidi. W kwietniu roku 1969 została ona naszą gosposią, a teraz była już prawie jak członek naszej rodziny. Właściwie nazywała się Heidi Carneiro Martinez de Souza. Ponieważ jest to trudne, nazywaliśmy ją Heidi. Była wysoką, ciemną, atrakcyjną, inteligentną kobietą, pochodzącą z Recife w Brazylii. Krótko przed bat micwą, w nawiasie, uroczystość konfirmacyjna dla dziewcząt, Anny na wiosnę 1969 roku, mieliśmy wiele kandydatek na gosposie, ale żadna nam nie odpowiadała, a byliśmy w wielkiej potrzebie. Spodziewając się 150 ludzi na przyjęciu z okazji bat micwy Anny w czerwcu, Ethel pytała wszystkich sąsiadów i ich gospodynie, czy mają jakieś propozycje. Jedna sąsiadka powiedziała nam o kobiecie, którą niedawno spotkała. Przyjechała ona z Brazylii i mogłaby do nas przyjść na krótki okres. Zorganizowano spotkanie z Heidi. Ethel stwierdziła, że posiada ona doskonałe wykształcenie, pochodzi z dobrego domu w Recife w Brazylii i przybyła do Stanów, aby uczyć się angielskiego, a będąc zatrudniona jako pomoc domowa w Kalifornii, odwiedzała obecnie swoją kuzynkę w Waszyngtonie przed powrotem do swojego kraju. Ethel zapytała Heidi, czy pomogłaby nam w czerwcu i w czasie bat micwy Anny. Heidi zgodziła się. Od tego czasu zaczęła się miłość pomiędzy Heidi a naszą całą rodziną. Uroczystość Anny udała się wspaniale, a Heidi pomogła zrobić z niej sukces. Zgodziła się zostać po bat micwie i żyła z nami przez ponad 9 lat. Kiedy Heidi powiedziała nam, że była baptystką, zastanawiałem się, jak ciężko jest być baptystką w katolickim kraju. Ona jednak nigdy nie mówiła o tym, chyba że zadaliśmy jej pytanie. Kochała nas, a my kochaliśmy ją. Pewnego dnia po ostatniej wizycie Judyty podsłuchiwałem jej znaczącą rozmowę z Anną w kuchni. Myślę, że to, co zrobiła Judyta, jest straszne, stwierdziła Anna bez ogródek. To jest szok i współczuję wam wszystkim. Dlaczego ona to zrobiła? Myślę, że odczuwała głęboką tęsknotę do Boga, powiedziała Heidi cichutko. Ale my wierzymy w Boga. Wiem, ale Judyta chciała czegoś więcej niż wiary w Boga. Co masz na myśli? Ona chciała znać Go jako osobę.
Przez chwilę Anna milczała. Czuję się tak, jak gdybym straciła najlepszą przyjaciółkę. Anna była bliska płaczu. Spróbuj spojrzeć na to od strony Judyty. Heidi objęła Annę ramieniem. Ona znalazła coś, co napełnia ją radością. Jej twarz jest bardziej ożywiona i milsza niż kiedykolwiek przedtem. Jeżeli jest szczęśliwa, dlaczego ty nie możesz cieszyć się z niej? Och, Heidi, ty tego nie rozumiesz, powiedziała Anna. Kiedy odwróciła się od Heidi, zobaczyła mnie i rzuciła się w moje ramiona, płacząc. Kiedy łzy zatrzymały się, Anna wzięła moją chusteczkę, wytarła oczy i wyczyściła nos. Och, tatusiu, kontynuowała, czuję się taka opuszczona. Judyta była moją najlepszą przyjaciółką na całym świecie. Wszystkie moje koleżanki zazdrościły mi naszych relacji. Teraz ona mnie opuściła. Nie wiem, jak do niej dotrzeć. Jest całkiem inna. Wygląda inaczej, mówi inaczej. Kiedy próbuję z nią rozmawiać, to jest to tylko rozmowa. Tatusiu, co my zrobimy? Kiedy próbowałem pocieszyć Annę, łzy napłynęły mi do oczu. Muszę jakoś dotrzeć do Judyty. Ona musi zobaczyć, co jej głupota spowodowała w naszej rodzinie. Musi skończyć z tym Jezusem. W moich tomowych notatkach na temat czterech Ewangelii podkreśliłem narodzenie Jezusa z dziewicy jako całkiem nie do przyjęcia. Jak Józef mógł pogodzić się z takim nonsensem? Pewnego wieczora, kiedy siedziałem w pokoju i zastanawiałem się nad tym, moja myśl wróciła z powrotem do roku 1949 i do wydarzenia, które miało miejsce, kiedy byłem studentem ostatniego roku na Uniwersytecie Katolickim w Ameryce. Myślałem, że nie zdobędę tytułu magisterskiego na Uniwersytecie Katolickim i nie zdobyłbym, gdyby były wymagane wiadomości z teologii lub filozofii katolickiej, łaciny czy greki. Jednak jedyny obowiązkowy przedmiot katolicki nosił nazwę Moralne aspekty sztuki i literatury. To nigdy nikomu nie zaszkodziło, pomyślałem i zapisałem się. Wiosną 1950 roku grałem rolę zakonnika Lorenza w sztuce Romeo i Julia. To było wspaniałe przedstawienie i zdobyło wielkie uznanie krytyków.
Wydarzenie, które przyszło mi na myśl, nie zdarzyło się na scenie, lecz poza sceną. Louis Camutti, świetny aktor i katolik, grał rolę Benvolio. Jak pamiętam, tylko scenę nad grobem w piątym akcie, kiedy Romeo popełnia samobójstwo, ponieważ myśli, że Julia nie żyje. W tej długiej scenie Lou i ja czekaliśmy na szczycie długich schodów, aby w odpowiedniej chwili wejść do grobu. Kiedy tak staliśmy, rozmawialiśmy o różnych sprawach. Tego szczególnego wieczora Louis zaczął mówić o narodzeniu dziewiczym. Wysłuchałem go, a wtedy powiedziałem coś mądrego. Czekaj, Louis, poważam ciebie i to, w co wierzysz, ale czy ty naprawdę wierzysz w to narodzenie z dziewicy? Jak możesz w to wierzyć? Przecież nie jesteś głupi. Znasz fakty na temat życia. Jak możesz wierzyć w coś takiego? Louis popatrzył na mnie poważnie i powiedział: Wierzę, bo mam dar wiary. Ale ja nie mam, odparłem. Ja nie mam takiego daru. I to był koniec naszej rozmowy. Louis nigdy już nie mówił na ten temat, a ja czułem, że moja logika zwyciężyła jego podejrzaną wiarę. Znów spojrzałem na miejsce Pisma Świętego przede mną i pomyślałem: gdyby teraz widział mnie Louis! Ta myśl tak mnie zakłopotała, że zgasiłem papierosa i poszedłem do kuchni, aby wzmocnić się filiżanką kawy. Tam znalazłem Heidi i na niej wyładowałem swój sceptycyzm. Heidi, czy ty uważasz się za dobrą chrześcijankę? Pokręciła głową. Staram się. Ale czy wierzysz w Jezusa? Tak. Czy wierzysz również w narodzenie z dziewicy? Heidi zamyśliła się. Tak, to dla mnie całkiem logiczne. Jak możesz tak mówić? Gdyby Syn Boży przyszedł na ziemię w zwykły sposób, to nie byłoby po Bożemu. Jezus to był ktoś specjalny. A więc Bóg osobiście wybrał niewinną dziewczynę i zasiał w jej ciele nasienie, z którego miał narodzić się Jezus. Nie mogłem powstrzymać się, aby nie parsknąć. Dlaczego Bóg miałby iść taką drogą? Dlaczegoż by nie miałby posłać swojego Syna na dół na ziemię, jako człowieka, aby wykonał to, co powinien? Heidi wkładała brudne po obiedzie naczynia do zmywarki. Nie odpowiedziała od razu, ale ja widziałem w jej oczach zakłopotanie. Przykro mi, panie Telchin, ale posiadam tylko niewielkie wiadomości o głębokich sprawach Bożych. Jeżeli czegoś nie rozumiem, odkładam to na pewien czas i wierzę, że On da mi zrozumienie, jeżeli chce, abym to zrozumiała.
Poszedłem z powrotem do pokoju, myśląc, że Heidi jest taka sama, jak wielu innych chrześcijan, którzy przyjmują pewne zasady wiary po prostu dlatego, że tak im powiedział jakiś pastor lub ksiądz. Stwierdziłem jednak, że ogrzałem się jej szczerością i otwartością. To, co ona powiedziała, było czyste jak górska woda, płynąca po białych skałach. Ethel również rozmawiała z Heidi prawie codziennie na ten sam temat. Biedna Heidi. Znosiła mnóstwo gniewnych pytań od nas trojga. Nigdy jednak nie widziałem jej zdenerwowanej. Jej miłość i współczucie dla nas zdawały się być niewyczerpane. Po przeczytaniu i przeanalizowaniu 4 Ewangelii prześledziłem moje notatki i sformułowałem 5 głównych pytań, na które musiałem znaleźć odpowiedź. Punkt pierwszy. Czy wierzę, że Bóg naprawdę istnieje? Punkt drugi. Czy wierzę, że Biblia Żydowska, w nawiasie Tanach, jest natchnionym Słowem Bożym? Punkt trzeci. Czy ta Biblia prorokuje o Mesjaszu? Punkt czwarty. Czy Jezus jest tym Mesjaszem? Punkt piąty. Jeżeli tak, to co to dla mnie oznacza? Czytałem te pytania ciągle na nowo, z rosnącą obawą. Pytania były dobre, ale to zajęłoby mi całe tygodnie, a może nawet miesiące. Jak znaleźć tyle czasu? Zanim jeszcze zadałem sobie to pytanie, wiedziałem, że czas nie był głównym problemem. Wiele pracy biurowej mogłaby wykonać moja zdolna sekretarka, Jenny Bignell. W moich myślach i sercu doszedłem do konkluzji, która była nie do odparcia. Znalezienie odpowiedzi na postawione pytania było najważniejszą pracą mojego życia.